Raz, raz.
Raz. Witam Państwa wszystkich serdecznie w sali sesyjnej Ratusza Miejskiego. Otwieram trzydziestą dziewiątą sesję Rady Miejskiej w Kole. Stwierdzam, że na, na ustawowy stan dwudziestu jeden radnych w dzisiejszej trzydziestej dziewiątej sesji Rady Miejskiej w Kole udział bierze w chwili obecnej szesnastu radnych według listy obecności, co stanowi kworum do prawomocności dzisiejszych obrad. Witam serdecznie pana burmistrza, witam państwa radnych, witam.
Szanowni Państwo, czwartego maja na stanowisko wiceburmistrza miasta Koła została pani Irena Modrzejewska.
Witamy serdecznie, witam panią wiceburmistrz. W takim razie witam pana naczelnika media, witam mieszkańców. Pozwolicie państwo, że usiądę. Przejdziemy do realizacji porządku obrad dzisiejszej sesji. Propozycje do porządku obrad, panie burmistrzu.
Tylko ten jeden punkt.
Dziękuję. Czy ktoś z państwa radnych w tym punkcie jakieś propozycje do porządku obrad dzisiejszej sesji ma? Bardzo proszę, pan radny Michał Piasecki.
Chciałbym złożyć wniosek o wprowadzenie do porządku obrad wolnych głosów i wniosków.
Dziękuję. Oczywiście, jak wszyscy państwo wiecie, zgodę musi wyrazić wnioskodawca, pan burmistrz nie, pan burmistrz nie wyraża zgody. Wobec tego przechodzimy do realizacji porządku obrad dzisiejszej sesji. Podjęcie uchwały w sprawie powołania skarbnika miasta Koła. Projekt uchwały przedstawi pan, pan burmistrz. Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni. W związku z przejściem pani dotychczasowej Pani Skarbnik Miasta Koła Pani Beaty Wawrzyniak do Gminy Wiejskiej Kościelec z dniem piętnastego maja na stanowisko skarbnika Miasta Koła proponuję Państwu panią Mariolę Makowską. Dotychczasowy jest, była zatrudniona, jest zatrudniona na stanowisku naczelnika Wydziału Księgowości, posiada odpowiednie wykształcenie i tutaj e, mogę o pracy pani Marioli Makowskiej wypowiedzieć się w samych superlatywach i twierdzę, że stanowisko, jakie jej powierzymy, Szanowni Państwo, skarbnika Miasta Koła, to obowiązki na pewno, nie na pewno, tylko jestem święcie przekonany, że będzie wykonywała wzorowo i będzie pracę wykonywała na rzecz rozwoju tego miasta i społeczeństwa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Otwieram dyskusję. Jeśli ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos, bardzo proszę. Bardzo proszę, pan przewodniczący Olejniczak.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, na poprzedniej sesji została z woli Rady zdjęty ten punkt z porządku obrad. Z tego wygląda, że tak jakby pani Makowska była kartą przetargową dla nas, co uważam, że jest to nieprawdą. Rada zdjęła z porządku obrad ten punkt tylko dlatego, że uznała, że procedura i sposób, w jaki pan burmistrz to zrobił, był nie do przyjęcia. Nic się w tym zakresie nie zmieniło. Myślę, że pan jednak nie jest osobą spostrzegawczą, żeby dopełnić pewnych formalności, aby można było powołać panią Makowską na stanowisko skarbnika miasta. Jest to ważna funkcja. My doskonale znamy panią Makowską z jej pracy i uważam, że źle się stało, że na poprzedniej sesji nie dopełniliśmy formalności, ale to tylko z winy pana burmistrza, że nie dochowano pewnych standardów w zakresie informacji. Myślę, że Rada podejmie uchwałę bez żadnych tutaj zbędnych informacji, gdyż pani Makowska nie może być kartą przetargową między Radą a panem burmistrzem. Myślę, że byśmy zrobili pani Makowskiej bardzo no, przykrą sytuację, a na to se nie zasłużyła swoją pracą. To, co pan powiedział, panie burmistrzu, zgadza się. My doskonale wiemy i znamy panią Makowską z sumiennej i rzetelnej pracy. Myślę, że wynik dzisiejszego głosowania będzie pozytywny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze w tym punkcie chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, Pani Radna Elżbieta Tamborska.
Chciałabym tylko zapytać pana burmistrza, czy wpłynęły jakieś podania na to stanowisko?
Nie, Szanowni Państwo, nie wpłynęły.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze? Bardzo proszę, Pan Przewodniczący Sobolewski.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, w imieniu części mieszkańców naszego miasta chciałem Panu Burmistrzowi podziękować, że wybór padł na Panią Mariolę Makowską, mieszkankę miasta Koła, że nie jest to osoba z zewnątrz, z innego województwa, z innego miasta, z innego powiatu, takim jak na przykład Turek, Jarocin, Gniezno czy Poddębice. Jest to osoba, która pracowała, pracuje cały czas w Urzędzie Miasta, czyli można powiedzieć, zna urząd od podszewki, zna finanse miasta. Bardzo dobrze można powiedzieć, że prawa ręka pani skarbnik, bo co by nie było, podwładną była pani Makowska, obecnej jeszcze pani skarbnik. To panie burmistrzu, to podziękowania od mieszkańców, że wybór, wybór padł na osobę z Koła. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze w tym punkcie chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam dyskusję wobec tego i poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie powołania skarbnika miasta Koła? Proszę o podniesienie ręki w górę. szesnaście osób za. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Nie widzę, kto się wstrzymał. Dwie osoby. Dziękuję. Uchwała została podjęta i nosi numer trzydzieści dziewięć, łamane na trzysta osiemdziesiąt siedem, łamane na dwa tysiące siedemnaście. Mo- czy możemy prosić?
Z tego miejsca chcemy wspólnie tutaj z wiceprzewodniczącym w, w imieniu całej Rady pogratulować tego stanowiska skarbnika miasta Koła i życzyć owocnej współpracy do końca obecnej kadencji, no i samych sukcesów, wszystkiego dobrego. Gratulujemy.
Ja z tego miejsca chcę podziękować Państwu radnym za to ogromne zaufanie, które mi Państwo dzisiaj obdarzyli. Wiem, że dużo pracy przede mną, bo dorównać ustępującej Pani skarbnik nie będzie z pewnością łatwo. Niemniej jednak liczę za, na owocną współpracę, czego i sobie, i Państwu życzę. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że Pan Burmistrz nie wyraził zgody na y, wprowadzenie zmian do porządku obrad, przed nami jest kolejny i zarazem ostatni punkt, zamknięcie obrad sesji Rady Miejskiej. Wobec takiego stanu rzeczy zamykam trzydziestą dziewiątą sesję Rady Miejskiej w Kole. Dziękuję Państwu za przybycie.